Hej, rekrucie, masz wolny rok lub dwa? Chcesz zwiedzić świat i poznać ludzi? Więc nie trać chwili i zaciągnij się. Rekrutacja trwa! Co jest, rekrucie? Nie szukasz nowych wyzwań i możliwości? Ze strategicznego punktu widzenia dołączenie do mnie to strzał w dziesiątkę. Nie traćmy czasu, działajmy! Zdewastowałem wrogie wojska. Upokarzałem nadętych władców. To ja nadałem konstytucję połowie Europy. Można powiedzieć, że strategiczne decyzje to była moja specjalność. Ale popełniłem błąd. Jeden mały błąd. Ach, nie byłoby mnie tu, gdybym umiał porozumieć się z kuzynostwem z Dalekiego Wschodu.